Siemaneczko. Dzisiaj Wam pokażę po prostu kranik. Kranik kryptowalut. Ja jestem RoNi, a dziś właśnie pokażę Wam, jak tu się w ogóle na tej stronie poruszać. Jak zarabiać. Ja mam przetłumaczone na polski, po prostu, żeby było Wam łatwiej, ale będzie po angielsku, więc Wam w sumie dam na angielski. Mamy zakładki. To jest Faucet Owner, gdybyśmy chcieli zareklamować sobie jakąś stronę i zdobyć sobie refy. Mamy tu Earn Coin, czyli to nas interesuje i to nas interesuje, ta cała strona, co mi się wyświetla. Tak, jak zbierać te coinsy, już Wam mówię, te coinsy nam są potrzebne właśnie po to, aby kupować sobie właśnie te karty, gdzie one nam kopią właśnie te więcej coinsów. To jest fajna sprawa. Wchodzimy w Earn Coins i widzicie, mamy Visit Short Links, czyli standardowo robimy sobie short linki i zdobywamy za to coinsy. Mamy PTC, czyli point to click, czyli reklamy, gdzie klikamy, czekamy tam 10-12 sekund i zdobywamy po prostu coinsy i mamy faucet. Właśnie wejdę w faucet i właśnie nam się tu loguje. Faucet, już Wam pokażę, jak go zrobić. Po prostu tak. Już wchodzimy. Tu wiadomo, reklamy są, to jest bankowo, strona tym zarabia. Klikamy Select a Captcha. Ja wybieram Google. Nie jestem robotem. Weryfikuj, klikamy teraz. Czekamy 5 sekund, aż nam się to załaduje. Collect coins now. I zdobyłem 143 coinsy po prostu do mojego salda. Co godzinę możemy sobie robić i możemy zdobyć od 50 do 2000. Udało mi się najwięcej chyba trafić 200, ale jest możliwość do 2000. I wiadomo, zbieramy sobie te coinsy. Mamy tu również loterię, gdzie często właśnie tutaj wchodzę i też właśnie po prostu gram. Właśnie, zobaczycie, wejdę teraz w loterię, spróbuję, kupuję ticket. Jeden ticket kosztuje tutaj 10 coinsów. Kupiłem 200 ticketów, żeby mieć większą szansę, czyli jest około teraz 1200 ticketów w puli i wygrany dostaje tu skrawek wygrany. Pierwsze miejsce dostaje 30% tego, czyli tych 13 tysięcy, drugie miejsce 20 i tak dalej, i tak dalej. Jak dacie na przykład razy wchodzić w 1000, to się ładnie zwraca. Teraz wrzuciłem 2, miałem sporo coinsów, więc to tak. I tu mamy różne, tak, mamy godzinne, dniowe i tygodniowe.
I często można ładnie wygrać, naprawdę ładnie w tym. Zaraz zobaczymy, czy uda mi się coś trafić. I tak, następna strona, czyli co nas interesuje, to jest właśnie game. Wchodzimy w game. I tu mamy jak grać, wam pokażę zaraz, o co chodzi. Wam się pokażę właśnie coś takiego. I będziecie mieli pusto, gdzie musicie zbierać coinsy. Około w jeden dzień, z tego co wiem, można zebrać nawet 5000 coinsów na samych shortlinkach. Więc w 2 dni mamy takie koparki, ponieważ najtańsza koparka kosztuje 10 tysięcy. Zaraz wam wszystko pokażę właśnie. I macie właśnie to, wam się pokażę. Gdzie jeśli uzbieracie te 10 tysięcy coinsów, klikacie kupuj koparkę, oczywiście musicie zbierać więcej. Koparki się zwracają, jest nawet z zyskiem bym wam powiedział, więc warto w to inwestować, bo z tego może wyjść nawet niezły przychód. Wiadomo, grosz do grosza, crypto do crypto i będzie więcej, tak? Klikamy, po prostu nam się wysunie taki pasek, wybieramy sobie koparkę, jaką chcemy kupić. Tu nam się zakupi i właśnie pokaże nam się nowa nasza kopareczka. Jak widzicie. I tak, schodzimy dalej. Tu mamy energię, która jest potrzebna, gdzie musimy uzupełnić koparkę. Ona swoje właśnie zajmuje, bo 45 energii na godzinę będzie nam odejmować z paska. Mamy 360 energii. Wychodzi zawsze około 8 godzin, może chodzić bez napełnienia jej. I na godzinę mamy 130 coinsów. Jak widzicie, możemy sobie dokupić też coinsy, zainwestować w to. I tak, jeśli kupimy, uzupełnimy to. Musimy jeszcze kupić energię, zaraz Wam pokażę. Klikamy tutaj, jak mamy. Jak kupiliśmy sobie koparkę, klikamy kup energię. Wpisujemy, ile chcemy. Na przykład 100, to jedna energia kosztuje około 100 coinsów. Raczej 100 energii kosztuje około 100 coinsów, przepraszam. I to tak, i kupuję tam energię. Wiadomo, ja mam na razie 200, zaraz właśnie mamy i co godzinę mamy do odebrania tutaj nam właśnie tyle, ile dana koparka nam w ogóle generuje. I tu ja mam akurat na 10 kilka, ja już mam bardzo dość sporo, ładnie to rozbudowane, możemy mieć 8 koparek, nie wiem, czy da się więcej, może się da, ale jeszcze nie doszłem do tego, jak to zrobić. I 8 koparek mam właśnie takich kart, które mi kopią co godzinę. Tu mam różne, właśnie jedna karta właśnie kosztowała mi 50 tysięcy coinsów. Jak widzicie, właśnie tak, loteria się bodajże skończyła. Wchodzę w loterię, właśnie się skończyła.
Tylko jeszcze nie doszedł wynik. Już Wam pokażę. I właśnie kupujemy sobie tu i tak. I po prostu napełniamy te koparki energią, klikając właśnie w ten pasek na dole. Zaraz Wam w ogóle pokażę, o co chodzi. I tak, po prostu klikamy w ten pasek, ja Wam dokupię energii. I po prostu klikamy Fill Energy. Tu nam zbierze automatycznie, możemy po prostu zebrać, ale lepiej już zapełnić sobie po prostu na kolejną godzinę. Klikamy Fill Energy, jest Collect and Fill i nam się zebrało 1300 i tak ze wszystkim. Wiadomo, tu nam schodzi energia. Koparka może bodajże chodzić z tego, co mówiłem, właśnie 8 godzin i po prostu nam to ładnie później po 8 się kończy energia. Więc trzeba co te 8 godzin wejść i tu napełnić energii. I właśnie, wszystko właśnie tak. I właśnie, i kolejną nam kopię nam kolejną godzinę, to jest bardzo fajne. Jak widzicie, opłaca się, bo już zebrałem z tego, dałem na 3000, zebrałem jeszcze więcej, więc jestem na plusie jakieś, nie wiem, 3-4 w ciągu godziny, tysiące coinsów. I to jest bardzo fajne, coś można sobie z tego zawsze zrobić, co 8 godzin odebrać sobie tą energię na przykład, ale radzę Wam co godzinkę, jak jeśli macie czas, to jak najczęściej, bo z tego więcej się dostaje i mniej jest energii, bodajże 10% mniej się dostanie, jak jest mniej energii niż pełną, z tego co widzę. Mamy tu zdrowie koparki, gdzie możemy właśnie je troszeczkę napełniać przez robienie właśnie tu zadań, a tu shortlinków, a to czegoś. I to właśnie tak to wygląda. Ja spróbuję zobaczyć, czy wygrałem coś na loterii, ale niestety chyba nie. Niestety szóste miejsce, z tego co widzę, czyli tylko 1000 coinsów. No jestem stratny właśnie 100, więc radzę Wam wchodzić za 1000 i można czasem coś wygrać. Tak to się właśnie prezentuje. Myślę, że to jest fajny sposób. Można sobie coś tam dorobić. Strona właśnie jak wypłacić, już wam pokażę. Wchodzimy tu, klikamy i możemy sobie to wszystko wypłacić na faucet Paya. Jest od 150 tysięcy coinsów, jest po prostu już od razu wypłaca. Jak widzicie, mamy tu Litecoina, Bitcoina i Doge'a.
I możemy sobie wybrać właśnie. I strona wypłaca. Są dowody, więc wypłaca. I ja mogę wam też wypłacić w razie jak będziecie chcieli mieć dowód, to wam wypłacę po prostu. Myślę, że wam się spodoba i myślę, że zbudujecie sobie właśnie fajny, fajny taki sposób na mniejszy, większy zarobek. Koparki się zwracają, więc myślę, że to spoko opcja. Możecie sobie wyklikać kilka koparek. Więc ja się z wami żegnam, daję wam linka w opisie do tej strony. Myślę, że skorzystacie i miłego dnia. Na razie, yo, cześć.